Jesteśmy w Kaliszu. Kalisz to wspaniałe miasto, znane nie tylko z tych wspaniałych ludzi, ale też na przykład z jednego z trzech na świecie techników budowy fortepianów. Kalisz to miasto, które zasługuje na to, żeby żyło się tu po prostu dobrze, żeby ludzie mieli wybór, gdzie chcą pracować, gdzie chcą studiować. Dlatego my, dlatego ja będziemy mocno wspierać ten wariant przebiegu kolei dużych prędkości, który Kalisz uwzględnia, który sprawi, że pociągi dużych prędkości jadące z Warszawy do Poznania i dalej do Szczecina, Wrocławia będą zatrzymywały się tutaj na tym dworcu. Kalisz na to zasługuje. Wariant jest wybrany. Nie potrzebujemy tu bypassów, które teraz jacyś planiści wytyczają. Jest wariant, który sprawi, że o ledwie sześć minut wydłuży się podróż z Warszawy do Poznania, ale czterysta tysięcy ludzi południowej Wielkopolski będzie w stanie dojechać choćby do tego Poznania w godzinę krócej, w trzydzieści pięć minut. Nie wywalajmy państwowych pieniędzy na absurdalne projekty, które potną miasto na pół, zniszczą firmy, zniszczą osiedla. Dajmy Kaliszanom szansę na dobre życie w Kaliszu.
Nie dajmy się wykluczyć. Jesteśmy przekonani, że kolej dużych prędkości nie tylko zatrzyma młodych ludzi w Kaliszu, w aglomeracji kalisko-ostrowskiej, ale również będzie takim czynnikiem bardzo mocno prorozwojowym, a tego dzisiaj potrzebujemy – zrównoważonego rozwoju w całym kraju.